Cześć.
Witajcie, moi mili, z tej strony Pizzomaniacy. Dzisiaj lecimy z kolejnym odcineczkiem 5 głupich aplikacji. Życzymy miłego oglądania. Wydaje mi się, że tych aplikacji jeszcze nikt nie miał, więc mam nadzieję, że to będzie nowość. I piszcie w komentarzach, czy według Was faktycznie te aplikacje będą głupie, czy fajne. To, co widzicie, to właśnie jest 5 aplikacji. Sami zobaczcie, czy według Was nie wydają się głupie? Pierwszą głupią aplikacją jest dojenie krowy. Zobaczcie. Zaraz ją przetestujemy. Nigdy jej jeszcze nie testowałam. Okej, więc <laughs> mamy wymiona krowy. O, i tutaj jeszcze leci czas, więc szybko trzeba doić krowę. To jest ciężkie, czekajcie chwilkę. No. O Jezu, tak nagle całe wiadro się zapełniło. No, jak widzicie, ta aplikacja jest... Dość ciężko się ją doi i palce bolą. Ale myślę, że dla fanów krów i farmerów taka aplikacja będzie fajna. Polecam.
Cześć. Dobra. Opowiem wam o aplikacji o pierdach. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale naprawdę, jeżeli komuś chcecie zrobić dobry kawał, to po prostu zainstalujcie sobie tę aplikację i pierdźcie. Są bardzo dużo rodzajów pierdów. Piękne są. Są bardzo duże.
Są bardzo duże pierdy. Wielkie.
Tak. Bardzo długie są też.
Na przykład jest bąk, nie, grzanie żółwi.
Piękny.
Albo bąk, co tam pisze? Bąk egzorcysta. A to już zepsułeś.
Dobrze. No. No i są różne bąki. Są bardzo pachnące. One w ogóle nie śmierdzą. Nie wiem komu. Kto wymyślił tą aplikację, to jest zdrowo puknięty w głowę. No ale okej.
Polecam. Magda Gejzer.
Super.
A teraz aplikacja dla fanów kotów. Jeżeli zawsze chciałeś zobaczyć, albo chciałaś zobaczyć, jakby kot tańczył czy śpiewał, to to jest aplikacja dla ciebie.
Tutaj ładują mi się funny cats. Śmieszne koty, jak widzicie, bardzo śmieszne. Po prostu. Czekajcie. O, jest pięknie, włączyło się. Tutaj będzie kot grający na skrzypcach, albo to jest wiolonczela. Nie wiem, nie mam pojęcia, albo kontrabas. <laughs> Sami powiedzcie to pierwsze tu. Tu o. Nie wiem, czy widać. Okej. Zobaczcie. Czy nie uważacie, że ten... Czy nie uważacie, że ta aplikacja jest bardzo przydatna? No przecież tu są każde koty. Po prostu, co sobie człowiek wymarzy? Chcielibyście zobaczyć kota tańczącego? To proszę. Taniec brzucha się odbywa. Jest jeszcze kot grający na keyboardzie, na keyboardzie i na bębenkach. Nie wiem, po co są dwa keyboardy, ale ten jeden to jest taki ziom bardziej. A ten drugi to jest taki słodziak. Taki w czapeczce. Po prostu osoby, które wymyśliły tę aplikację, miały chyba jakiegoś fisia na punkcie kotów, ale polecam. 7 na 10.
Dobra. No to tak. Aplikacja gotowa wypalić. Po prostu idealna aplikacja do nałogowców. Sobie po prostu zapalimy teraz. Mam proszę paczkę. Otwieramy ją. Ciągniemy jednego peta z paczki. No i sobie po prostu palimy.
Jeżeli chcesz się wyplątać z nałogu, to skorzystaj z tej aplikacji.
Dmuchając.
Zero nikotyny, gwarantuję.
Super. Aplikacja naprawdę udana.
Dobra. I teraz ostatnia aplikacja. Po prostu ta aplikacja jest tak potrzebna do życia człowiekowi. Jeżeli chcesz zmienić płeć i chcesz zobaczyć, jakbyś wyglądał w brodzie, to ta aplikacja jest specjalnie dla Was. Oczywiście dla mężczyzn i dla kobiet. Teraz zrobimy sobie brodę i wąsy i zobaczymy, czy dotwarzy mi w wąsach. Jestem bardzo ciekawa. Okej, więc zrobimy sobie zdjęcie, nasze krzywe mordki. O. Teraz sobie walniemy zdjątko z miśkiem. Jakieś ładne.
Dobra, myślę, że takie zdjęcie może być. Jest trochę naświetlone przez światło. No ale mówi się trudno. Okej. To jest nasze zdjęcie i patrzcie. Wchodzimy w wąsy i mamy kupę wąsów i bród do wyboru. Ja sobie wybiorę takie, nie wiem, wąsy jakieś fajne. Muszę sobie wybrać. Poczekajcie chwileczkę. O! Te będą w sam raz. Widzicie te wąsiki piękne tutaj w tym rogu? Widzicie je? Wystarczy teraz, że sobie położę je na swoją... Nie, to Michała twarz. Na swoją twarz. Czekajcie, ustawię je sobie, pozwolicie. O kurde.
One są takie piękne.
Wychodzą mi z nosa. Mam nadzieję, że waszym zdaniem do twarzy mi w wąsach. Teraz Misio sobie wybierze jakiś wąski.
Dobrze. A tramie wybieram sobie...
Bo on jest amerykańskim Amerykaninem. Jakie wąski ci się podobają? Może jakiś wąski wikinga albo jakiś warkoczyk.
Wiesz co? Nie, może...
O, bródkę sobie wybrał. Czekajcie chwileczkę, zaraz wam pokażemy, jak wyglądamy.
Idealne. Bo trzeba ją poprawić.
Trudne to jest. Nie, to jest łatwe, co ja pieprzę. Czekajcie.
Jest idealnie.
Po prostu, czy waszym zdaniem te brody nie są idealne dla nas? No powiedzcie sami, proszę. Piszcie w komentarzach.
Która aplikacja była najdurniejsza?
Tak. Która według was aplikacja była najgłupsza i najdziwniejsza? A my się z wami już żegnamy. Żegnajcie!
Pa!